Jest pięknie. Bardzo się cieszę, że tu przyjechałem. Jest niesamowicie. Dobry, mam nadzieję, że ten mikrofon działa, bo ostatnio nie działał, ale sprawdziłem go znowu i zaczął działać z jakiegoś powodu. Więc może to jednak nie jest zepsute wejście w aparacie, tylko coś się wtedy działo. No nieważne, plan miałem na dzisiaj taki, żeby pojechać na Sognsvann, Sognsvann, nad jezioro w poszukiwaniu, czy w celu upolowania śniegu, bo spadł wczoraj pierwszy śnieg w Oslo. No i o ile w samym mieście jest po prostu chlapa i głównie pada deszcz, tak podobno w górnych partiach miasta ten śnieg leży. Więc chciałem tam pojechać, zrobić jakieś fotki i już miałem wychodzić z domu. I jakby chciałem ten fragment nagrywać idąc <laughs> już na metro. I stwierdziłem, a zapytam sąsiada, czy mogę pożyczyć drona. I się zgodził. <laughs> Tylko że muszę teraz zostać w domu i sprawdzić tego drona i podładować baterię i upewnić się, że wszystko działa i podłączyć aplikację i ściągnąć w ogóle aplikację. Mam nadzieję, że zdążymy przed deszczem, bo o 5 ma zacząć padać, a jest w pół do drugiej. No zobaczymy. Ten plecak jest większy niż mój plecak. No ja mam spory plecak. Ta bateria też słabo naładowana. Fuck. Jak otwieram aplikację DJI Go, to są tam opcje połączenia od Phantoma 4 w górę. A to jest dosyć stary dron, to jest Phantom 3 standard. Się pocieszyłem dronem. Zadzwoniłem do DJI i się okazało, że mam zbyt nowy telefon, żeby współgrał, żeby działał z tym dronem. I po prostu no mam za nowy telefon. <laughs> No trudno. Oddaję drona sąsiadowi i lecę się wykąpać tak czy siak. Tu dojeżdża metro, a tam we mgle, tuż za tym zapomnianym parkingiem jest jezioro. Jest blisko, chociaż nie widać. Polować na śnieg. <laughs> Jest i śnieg. Niewiele, bo niewiele, ale trochę go zostało. Element, który jest jak dla mnie dosyć charakterystyczny w Norwegii, to to, że wszędzie są non-stop jakieś remonty. No i tutaj też.
Zdecydowanym plusem tego jeziorka jest to, jak blisko położone jest do Oslo, bo wystarczy wsiąść w metro numer 5 i jest się tu w 15 minut, 20 z centrum. Jakieś 20. A zdecydowanym minusem tego jeziorka jest to, że jest bardzo blisko Oslo. <laughs> Więc jest bardzo popularne. Teraz tego nie uświadczymy, ale byłem tu ostatnio w niedzielę, no to masa ludzi, ale tak masa ludzi. No, ale jest tu bardzo ładnie. Zresztą nawet teraz jest sporo osób. Ludzie przychodzą sobie posiedzieć, odpocząć. Są miejsca do grillowania. Także jak jest cieplej, to też są tu ogniska, imprezy, <laughs> jak tu było ciepło. Byłem tu z Adamem, to były tu dwa takie imprezowe, albo trzy nawet imprezowe autobusy. Tak to wygląda. Jakiś pan się bardzo pilnie mi przygląda teraz. Aż się dziwnie z tym czuję. Także pięknie tu jest. Zrobię jeszcze parę zdjęć i wskakuję do wody. Jest pięknie. Bardzo się cieszę, że tu przyjechałem. Jest niesamowicie. Woda ma 8 stopni, także myślałem, że będzie zimniejsze, szczerze mówiąc, skoro śnieg padał. A co do morsowania tak w ogóle, to nie jest to, przynajmniej tak mi się wydaje, tak popularne jak w Polsce. <laughs> Znaczy dobra, w Polsce. W Szczecinie, bo nie morsowałem, znaczy morsowałem tylko raz na Śląsku. Jest trochę ciężko złapać oddech czasami po tym. Czuję się trochę tak, jakbym przebiegł jakąś odległość, a jednocześnie jestem spokojny. Ale no, zapanowanie nad oddechem, <laughs> zapanowanie nad oddechem jest kluczowe.
Jak widać, jeszcze dużo pracy przede mną. Tam wydaje mi się, że widziałem dwie osoby, które też właziły do wody, ale jak chodzę nad fiord, czy do fiordu się kąpać, no to tam za każdym razem praktycznie jak przychodzę, to są ludzie, którzy też skaczą do wody. Głównie osoby starsze, ale to chyba w sumie tak jak w Polsce. No ale w Polsce to kurde, <laughs> w Szczecinie przynajmniej na Głębokim, no to w weekendy są tłumy zimą nad jeziorem. A tutaj tego jeszcze nie widziałem. No ale nieważne, jeszcze trochę tu pobędę, to zobaczę. No ale teraz się ubieram, mam ze sobą herbatkę, wziąłem obiad, także wypiję, zjem i jeszcze porobię parę zdjęć, bo no kurde, piękne są warunki, piękne. A no i przestał padać. Znaczy tak minimalnie kropi tylko, także jest spoko. Jestem ubrany i co? <laughs> I nic, idę gdzieś usiąść i zjeść obiad. Tofu zmieniające życie, tak się nazywa, z przepisu Jadłonomii. Bardzo, bardzo polecam. Z makaronem ryżowym. Pyszności. Ach, kurde, jak to jest pięknie. 20 minut od Oslo. Czy to jest nadal Oslo? Ale 20 minut od centrum. Rewelacja. Muszę częściej robić takie wycieczki, bo to w naturze czuję się najlepiej, ale zapominam o tym. I jakoś tak siedzę w tym mieście, które jest bardzo zielone, jest jakby super też to w Oslo, że no jest zielone, jest blisko natury, ale no fakt, że mam dostęp do takich lokalizacji, tak rzadko z tego korzystam, no to jest moja głupota. I myślę, patrząc na profil Daniela Lamotte, swoją drogą bardzo polecam, Daniel Lamotte, gdzieś tu wrzucę linka, to mu zazdroszczę, że przeprowadził się do Wrocławia ze Szczecina i ma tak blisko w góry. Dopijam herbatkę i się stąd zbieram, bo <laughs> już jestem dosyć mokry od czekania, aż się ten timelapse zrobi, no i od jedzenia w deszczu. No i niestety zgodnie z prognozą deszcz się rozkręca powoli, a mój aparat nie jest wodoodporny. Co w ogóle jakby kiedyś myślałem, że jest <laughs> i się tak kompletnie nie przejmowałem tym, że robię zdjęcia przy wodospadzie, jak go kupiłem, a później się okazało, że jednak powinienem uważać. No ale mniejsza o to. Mam nadzieję, że podobała wam się ta krótka wycieczka po Sognsvann. Trochę wiem, że była biedna, bo myślałem, że jeszcze się przejdę dookoła i pokażę trochę inne perspektywy, ale nie wyszło. Jeszcze pewnie tu wrócimy kiedyś. Miejsce jest przepiękne. Na pewno będę tu przychodził częściej morsować, bo jest fajnie. Jeszcze na jakieś zdjęcie wpadnę. No i co? I chyba tyle ode mnie. Nie mam pojęcia, co wyjdzie z tego vloga.
Ale nagrałem, także fajnie. I wyciszyłem się w naturze. Bardzo się cieszę, że to zrobiłem. Link do profilu Daniela, o którym wspominałem, zamieszczę w opisie. Link do przepisu na te pyszne tofu też zamieszczę w opisie. No i co? No i tyle. Cześć, na razie. Pa.